sto dziesiąta rocznica urodzin Stanisława Mikołajczyka była uroczyście obchodzona w Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie. Na spotkaniu nie zabrakło czołowych polityków stronnictwa z marszałkiem województwa mazowieckiego Adamem Struzikiem na czele.
To jest też ważne dla naszych młodych obywateli, dla naszych młodych działaczy, żeby mieli poczucie dumy i godności, jaki ruch polityczny reprezentują. Że ten najbardziej godny, najbardziej wyrazisty i taki, który przenosi w sobie ideę solidarności, ideę demokracji, samorządności. Właściwie na fundamencie tych ideałów zbudowana dzisiejsza Europa.
Wśród zaproszonych gości pojawili się przedstawiciele wszystkich pokoleń ludowców, którzy zostali uhonorowani okolicznościowymi odznaczeniami za zasługi dla ruchu ludowego.
Stanisław Mikołajczyk spina właściwie przeszłość ze współczesnością ruchu ludowego. Był to ten chłopski polityk, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie zawahał się, żeby z Londynu przywieźć nadzieję i powiedzieć Polakom: nie traćcie wiary w lepszą przyszłość Polski. Kiedy wszyscy uciekali z kraju, kiedy bali się tej rzeczywistości, która następowała.
Wielkopolscy działacze P S L przekazali muzeum historyczne pochodzące z czasów emigracji sztandary.
Nawiązaniem do tej tradycji narodowych, ludowych i, i chrześcijańskich.
Stanisław Mikołajczyk, powstaniec Wielkopolski, żołnierz wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, działacz Młodzieżowego Ruchu Ludowego, od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku premier rządu emigracyjnego. Po powrocie do ojczyzny Stanisław Mikołajczyk został wicepremierem tymczasowego rządu Jedności Narodowej, a już dwa lata później musiał opuścić ponownie kraj, udając się na emigrację.